Dzień niedziela, nie?
To się pukło.
A!
Piwo mi
Be, be.
A!
O, noga!
No gdzie reszta?
Jest wolne?
Wolne.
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 O!
Wystarczy sobie nogę na
Już, już przechodzi.
Stajcie, stajcie!
Reszta zostanie.
Przechodzi.
Przebijać się.
Ja pierdziule, nie miał kiedy.
Uleciała ci? Uleciała ci noga?
I poszli.
I poszli jak przecinaki.
Kurz mnie chwycił.
Idą, idą.
Tutaj przez. Uwaga, bo tu jest tego.
Idą, idą, jeden z włócznią, drugi z dzidą.
Co?
Ten.
Co jest?
No tu jest pies.
Aha, no to obracaj. Okej, jeszcze tu wrócę.
Najlepiej się odbijać za krzaki chwycić, a nie.
Najgorzej mieli pierwsi, potem drudzy. Wyście już są raz, dwa, trzy, czwarci.
Trzymaj się przetarty czas.
Krzaki, Krzysiek, chwytaj za krzaki.
Chwytaj wody.
O, jest, przeszli, przeszli. Teraz Lucinda.
Przestało nagrywać to?
Przestało?
Mhm.
Nie.
No mam czas.
I w Renatę.
To
Teraz Lucinda.
na czerwono mam czas.
Nie wiadomo.
Lucinda, przebijaj się. Idzie, idzie jak strzała.
Nie widzę jej.
Idzie jak strzała, patrz, wiosło już widać. Wiosło już widać.
Wiosło widać.
Idzie, idzie, idzie.
Źle, źle, musimy się
Jest Lucy.
Lewo, lewo.
No to teraz do pieprzu.
Idzie, nie w tę dziurę, nie, nie w tę dziurę.
Nie w tą dziurę! Nie w tą...
Nie w tą dziurę.
Ale wszyscy poszli wedle.
Tak, tak.
Brawo.
Jest.
Brawo.
I jest.
Brawo. Przynajmniej wesoło jest.
No właśnie.
Lenia wszystko idzie pije. Potem będzie wieczór selekcja.
O ślimaku! O ty dziadu!
Jak to lewo na przodem?